Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów, uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka, a ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy, a kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszli i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu, zobaczyli dziecię i matkę jego Maryję, padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swoje skarby, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie. Zawsze lubię, moi drodzy, ten moment, kiedy zbieramy się na Eucharystii, kiedy siadacie w ławkach i kiedy zamieniacie się w słuch. A z drugiej strony jesteśmy zdumieni tym słowem. I zadajemy sobie pytania, o co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego spotykamy się w tym kościele? Przecież to wszystko wydarzyło się dwa tysiące lat temu, przecież to nie jest już dzisiaj, przecież jest to jakaś odległa nasza historia, którą wznawiamy i wznawiamy co roku i te same stroje, i ci sami królowie, i te same sytuacje, i tak samo, i, i podobnie.
Jak mówi Exupéry w Małym Księciu, ważny jest ten obrządek. On jest początkiem wszystkiego. On wkłada w nasze serca pewien rytm. Ale za każdym razem i tak ten rok jest inny. Bo przecież to, co przeżyliśmy w tym roku, wydarzyło się po raz pierwszy. Nigdy nie mieliśmy takich doświadczeń, jak w tym roku, który minął, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, a pewnie za rok, jak się spotkamy tutaj szóstego stycznia, znowu będzie wszystko inaczej, nawet jeżeli jest tak samo. I Ewangelia, nawet jeżeli jest taka sama jak wtedy, kiedy słyszeliśmy ją po raz pierwszy, jak byliśmy małymi dziećmi, to jest inna, bo ona rzuca światło na rzeczy, które są udziałem dzisiaj w naszym życiu. Ona daje nam zrozumienie, ona daje nam również pojąć, po co tu jesteśmy na tym świecie, skąd przybyliśmy, dokąd zdążamy. I dzisiaj, moi drodzy, chciałbym kontynuować tą myśl, którą mieliśmy wczoraj. Dla tych, którzy nie byli jeszcze wczoraj w świątyni, to chciałbym powiedzieć, że było wszystko związane z naszą drogą, można by było powiedzieć, z tym naszym powołaniem do istnienia. Zadziwialiśmy się tym, że to wcale nie od urodzenia jesteśmy na tym świecie, nawet nie od poczęcia w łonie naszej mamy, ale przed wiekami wybrał nas Pan, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Już przed wiekami miał nas w swoim sercu, już przed wiekami się nami zachwycał. Już można by było powiedzieć, z radości łzy płynęły z Jego oczu, jak patrzył na każdego z nas. Wczoraj doświadczaliśmy tego, kiedy zastanawialiśmy się nad tym, jak Bóg patrzy na mnie, jak patrzy na swoje ukochane dziecko. Ale dzisiaj idziemy dalej, idziemy razem z trzema mędrcami. I spróbujmy na przykładzie tych trzech mędrców popatrzeć na nasze życie, to życie duchowe, bo ono tak naprawdę jest dla nas najważniejsze. Myślicie, że łatwo im było się wybrać w drogę? Nie wiem, jak łatwo było się wybrać tym, którzy siedzą dzisiaj w, w pierwszej ławce i mają na swoich głowach korony, ale wiem i jestem o tym głęboko przekonany, że podróż, którą mieli trzej mędrcy dwa tysiące lat temu do Jerozolimy, do Betlejem, to była podróż trudna, to była podróż bardzo niebezpieczna. Zadecydować o takiej podróży to była decyzja na śmierć i życie, bo mogło się okazać, że już nie wrócą do swoich rodzin, do swoich żon, może już nie wrócą nigdy do swoich dzieci, bo, bo podróż była tak trudna i niebezpieczna.
Ale wybrali się i już od razu porównanie, wybraliśmy się również my do tej świątyni, gdybyśmy nie mieli w głębi naszego serca tego wewnętrznego imperatywu, że potrzeba nam pójść, spotkać Boga, to pewnie nie wybralibyśmy się dzisiaj. Gdybyśmy nie odkryli, że Bóg jest dla nas kimś najważniejszym, również nie wybraliśmy się dzisiaj. Bo, bo nie wystarcza nam jednak sam obrządek, nie wystarcza nam to, że ubierzemy papierowe korony, że nawet się wspólnie razem pośmiejemy przed wejściem do kościoła, że będziemy radośni, że podamy sobie ręce, że się uściśniemy. Nie wystarczy nam to. Potrzebujemy czegoś więcej, żeby tu przyjść dzisiaj do świątyni. Potrzebujemy wiary, że to wszystko ma sens, że to wszystko jest piękne, że to wszystko jest ukryte za cieniutką woalką, której tak naprawdę nie widać. Jest inny świat, jak śpiewa Antonina Krzysztoń. Gdzieś tam, jeszcze nie wiem gdzie, ale jest inny świat, czuję go moim sercem. Więc ruszam w drogę. Po co ruszam w drogę? Po to, abyśmy mieli doświadczenie, moi drodzy. Bo tak jak wspominaliśmy wczoraj, Pan daje nas tutaj do tego świata, na tą ziemię tylko po to, abyśmy zrobili doświadczenie wolności. W tym doświadczeniu wolności mamy w pewnym momencie powiedzieć: Panie, Ty jesteś moim królem i zbawicielem. Ty jesteś najważniejszy. Kocham Cię, Boże. Moi drodzy, całe nasze życie do tego prowadzi. Zostaliśmy wszczepieni w tą ziemię na te sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto lat, tak jak wczoraj mówiliśmy, A, ale właśnie tylko po to, żeby Mu powiedzieć: kocham Cię. Nie ma innego celu. Bo Pan Bóg nie chce mieć wyćwiczonych i wytresowanych swoich ludzi, którzy z musu i z uśmiechem sztucznym na twarze mówiliby: kocham Cię. Nie, On takich nie chce. On chce mieć wolnych ludzi, którzy w wolności serca powiedzą: jesteś dla mnie najważniejszy. Więc ruszyli w drogę. Ale potem w tej karawanie albo w tym orszaku, jak to ładnie mówimy dzisiaj, znaleźli się inni. W orszaku jest zawsze jakaś wspólnota. W karawanie idziemy razem z innymi, czasem ramię w ramię, czasem jak ja nie domagam, to ktoś inny niesie mnie na swoich barkach. Czasem, kiedy ja nie mam lekarstwa, to ktoś inny podejdzie do mnie, wiesz co, pocisz się, znaczy się, że potrzebujesz wsparcia. Wiesz co, mam lekarstwo, wprawdzie wziąłem go dla siebie, ale mogę go dać tobie. Taka jest karawana. Czy tak nie jest w naszym życiu?
Ale w tej karawanie również przychodzą sytuacje trudne, ponieważ ocieramy się, ocieramy się swoimi ramionami jeden obok drugiego, ale mało tego, ocieramy się również sercami. A jak się człowiek otrze sercem o serce, to może zaiskrzyć. I jest to normalne, moi drodzy. Takie jest nasze życie. Pamiętacie, nawet obok Jezusa Chrystusa byli uczniowie Zebedeusza, gdzie mama podeszła do Jezusa i szepcze mu na ucho: Panie, wiesz, weź tych moich, tych moich weź, żeby oni znaleźli się jeden po prawej, a drugi po lewej stronie. O nie, za chwilę zazdrość rozpaliła się w sercu innych. Aha, ci dwaj chcą teraz nas wyprzedzić, chcą teraz nas zamienić w tych, którzy nic nie rozumieją. Ale przecież za chwilę Pan powiedział, wiesz, jaka jest kariera? U mnie kariera jest taka, że jeżeli ktoś spośród was chciałby być pierwszy, niech będzie niewolnikiem waszym. Jeżeli ktoś spośród was chciałby być najważniejszy, niech będzie waszym sługą. To jest wasza kariera. Aha, taka jest nasza kariera u ciebie, Panie? A nie, no to, to wiesz co, to ja jeszcze mam przed sobą dużo. To jeszcze muszę troszeczkę przeżyć w swoim życiu, jeszcze muszę troszeczkę popracować, żebym miał w swoim sercu pokorne i dobre serce, nastawione na to, żeby najpierw pomyśleć, co mogę dla Ciebie zrobić, a potem dopiero pomyśleć o sobie. I to jest, moi drodzy, to niebezpieczeństwo, ale z drugiej strony ono nas ciągle wydoskonala, bo my musimy przekraczać swój własny egoizm, musimy wychodzić ze swoich własnych ograniczeń. I to znowu jest doświadczenie na tej trasie pielgrzymki. Ale jest jeszcze jedno doświadczenie, które może być dosyć trudne, a mianowicie takie, że pomylisz drogę. Myślicie, że ci trzej królowie, czy mędrcy, jak ich nazywamy, nie pomylili drogi? O, pewnie pomylili. Jak ciężko jest, kiedy nagle okazuje się, że w górach trzeba przejść dwieście metrów, bo poszło się innym szlakiem i potem trzeba pod górkę znowu wrócić. Człowiek sobie pluje w brodę, jaki byłem głupi, że poszedłem tą drogą. Przecież nikogo nie zapytałem. Chciałoby się powiedzieć, nawet Pana nie zapytałem. Przecież mogłem go zapytać, przecież On jest dobry, a jeżeli Bóg jest dobry, to podpowie ci w sercu, którą drogą masz pójść. No ale jeżeli pomylisz, to musisz wrócić. Ileż razy wracamy w naszym życiu do tego samego miejsca, które zapamiętaliśmy, że było dobre.
Dużo razy. Ale potem przychodzi już koniec, niby cel naszej drogi. Kiedyś, jak przyszedłem do naszej parafii, już teraz mówię naszej parafii, bo kiedyś mówiłem waszej parafii, ale teraz już mówię naszej parafii. Jak przyszedłem do naszej parafii, to jeden z moich kolegów mi mówi: Miro, jak to się stało, że ty się nagle znalazłeś tam w tej Soli <laughs> na końcu świata? No przecież tu jest koniec świata, już za chwileczkę jest Słowacja. I wtedy pomyślałem sobie, czy naprawdę ja jestem na końcu świata? Przecież to chyba oni są na końcu świata, bo ja jestem już na samej granicy. Za chwilę jest Słowacja, potem jest Austria, potem są Włochy, potem otwiera się cała Europa. To kto jest bliżej tej Europy? Oni czy ja? Popatrzcie, moi drodzy, jak to dobrze, że człowiek ma rozum, że może nim w pewnym sensie pójść dalej, że może otworzyć swoje horyzonty, że nie jest tylko zamknięty w, w swoich własnych myślach, nie jest zamknięty w swoich własnych schematach, które ktoś inny mu ułożył w jego głowie i musi robić tak, jak oni myślą. Nie, ja nie jestem na końcu świata, ja jestem na początku świata. I oni nawet jeżeli doszli do Betlejem, nawet jeżeli zobaczyli Jezusa Chrystusa, to tak naprawdę w tym momencie, jestem przekonany, otwarło się dla nich życie, otwarł się dla nich świat. Dopiero wtedy poprzewracało, w dobrym słowa znaczeniu, poprzewracało się im wszystkim w głowach. Bo jeżeli ktoś spotka Jezusa w swoim życiu, to wszystko mu się poukłada w inny sposób. Ja pamiętam sam, myślicie, że mi było łatwo pójść do seminarium? Mój, mój, mój tato był ewangelikiem, moja mama była katoliczką. Cztery miesiące walczyłem z sobą samym, bo myślałem sobie, no, przegrana sprawa, no ale mam wewnętrzny imperatyw, jak nie pójdę do seminarium, jak nie odpowiem Panu Bogu na tak, to w tym momencie w jakimś sensie również przegram moje życie, czyli go nie zrealizuję w dobry sposób. Więc chcę go zrealizować, Panie, w dobry sposób. Więc to zwyciężyło w moim życiu. I teraz po ponad trzydziestu latach jestem z wami ciągle jako ksiądz. I wtedy, popatrzcie, moi drodzy, jest ten moment, który jest najważniejszy. Zainspirował mnie ostatnio ojciec Pio, bo sobie odtworzyłem, jeżeli ktoś chce posłuchać sobie jego konferencji na temat końca życia, przejścia do wieczności, niech sobie zerknie na Facebooka naszego parafialnego. Tam umieściłem ten, ten, ten mały podcast, który słucha, słuchałem sobie ostatnio i absolutnie dał mi dużo do myślenia, dużo do myślenia, bo zwraca ojciec Pio uwagę, że my czasem mamy zupełnie dziwne widzenie tych ostatnich chwil naszego życia.
Mówi o tym, że przychodzi moment, kiedy odchodzimy z tego świata i wtedy biorą nas pod rękę aniołowie stróżowie, którzy nas niosą, którzy nas wspierają, którzy nas umacniają w tych ostatnich chwilach. Nie jest to taki strasznie przerażający moment. I wtedy przechodzi, przechodzimy przez tą granicę życia i śmierci i stajemy przed sądem. Ale ten sąd to też nie jest taki jak ludzki sąd. Ten sąd jest zupełnie innym sądem. Ten sądem, ten sąd jest sądem miłości, sądem wolności. Pan spojrzy ci głęboko w oczy i powie, czy chcesz być ze mną? Ja tęskniłem za tobą całe twoje życie. Czy ty dzisiaj chcesz być ze mną? Pan może tylko prosić. Pan tylko może błagać. Pan może tylko za ciebie oddać życie. Nie może cię do niczego zmusić. Masz absolutną wolność wyboru. Ale moi drodzy, to, co jest niebezpieczne, niebezpieczne, to jest ta światłość w tym drugim czytaniu, które przeczytała dla nas dzisiaj pani Ala. Chcemy słyszeć takie słowa, a mianowicie nie była ona, ta informacja, oznajmiono synom ludzkim w poprzednich pokoleniach, tak jak teraz została objawiona w Duchu Świętym. Albo to zdanie z księgi proroka Izajasza. I pójdą narody do Twojego światła, królowie do blasku Twojego wschodu. Rzuć okiem dookoła, zobacz. Wszyscy zebrani zdążą do Ciebie, Twoi synowie przychodzą z daleka, na rękach niosone swe są Twoje córki. Pójdą do Twojego światła. Moi drodzy, to jest ten moment, który dla nas jest najważniejszy. Dla tego momentu żyjemy. A mianowicie, jak mówi święty Jan, przeniknie nas światłość prawdziwa. Co to jest ta światłość? To nie chodzi o światło elektryczne albo światło słoneczne. To chodzi o inne światło. Światło, które przenika serce człowieka, gdzie na jaw wychodzą wszystkie nasze sprawy, które mamy w sercu, gdzie jakby wszystko zostaje pokazane na nowo, gdzie Pan, przenikając to w prawdzie, pokaże Ci wszystko, kim jesteś. I te cudowne chwile, które przeżywałeś, gdzie zapalą się jak lampy, wtedy zachwycisz się tymi małymi gestami, które zrobiłeś w swoim życiu, gdzie pomogłeś komuś, gdzie nikt tego nie widział, gdzie zrobiłeś jakiś konkretny gest miłości, gdzie podałeś szklankę świeżej wody. To, to, to wszystko rozbłyśnie, ale również będą momenty, które wyjdą na jaw z twojego serca.
Ale mogą być, bo pytają mnie czasem uczniowie w szkole średniej, proszę księdza, niech nam ksiądz powie, ale o co właściwie chodzi z tym piekłem? Przecież to piekło, czy ono faktycznie istnieje, czy nie istnieje? Moi drodzy, jeżeli ktoś chce sobie wybrać piekło w swoim życiu, to sobie wybierze piekło, bo Pan daje nam całkowitą wolność. I również uszanuje twój wybór, że nie chcesz być z Bogiem przez całe życie. I, i, i kto wtedy wybierze coś takiego? To jedynie, moi drodzy, się może zjawić, może się zdarzyć wtedy, kiedy masz zatwardziałe serce. To się może zdarzyć wtedy, kiedy nakładasz jedną złą decyzję obok złej decyzji, kiedy zaczynasz wprowadzać się w krąg nienawiści, myślenia o drugim w sposób zły, kiedy zaczynasz obmyślać złe plany wokół niego. Popatrz dzisiaj na Heroda, jaką on ma postawę w tym wszystkim. On niby tu się delikatnie uśmiecha, tu jest miły, sympatyczny i mówi do trzech króli, tak, podajcie mi tylko miejsce, bo ja chętnie do niego pójdę, ja mu oddam pokłon temu królowi, ale już w tyle głowy ma niecny plan, już w tyle głowy chciałby ich wyciąć w pień. Potem oczywiście, kiedy on się dowiedział, że oni poszli inną drogą, to wyciął o dwa pokolenia dzieci w pień. Takie było jego serce zatwardziałe, moi drodzy. Oczywiście takie serce też jest przez miłosierdzie Boże możliwe do nawrócenia, tak jak u tego łotra, który wisiał na krzyżu. Przecież to on był pierwszy kanonizowany. Przecież on pierwszy wypowiedział, proszę Cię, Panie, wspomnij na mnie, gdy, gdy będziesz w swoim królestwie. Wspomnij na mnie. Jeszcze dzisiaj będziesz ze mną w moim królestwie, mówi Jezus Chrystus do tego dobrego łotra. To jest jeszcze możliwe do zrealizowania. Ale, moi drodzy, trudne, ponieważ kiedy światłość przeniknie serce stwardniałe, wtedy na jaw wychodzą wszystkie rzeczy i ciężko jest wtedy w pokorze powiedzieć, przepraszam Cię, Panie. I wtedy człowiek ucieka w najbardziej odległe strony, które my nazywamy piekłem, czyli tam, gdzie Boga nie ma, bo nie chce człowiek doświadczać tego światła, tej transparencji, nie chce jej doświadczać. Moi drodzy, to jest dzisiejsze przesłanie trzech króli. To jest dzisiejsze przesłanie objawienia Pańskiego. Bóg chce, aby każdy się dowiedział, każdy człowiek na tym świecie, że On jest dobry, że On przygotował dla nas Królestwo Boże, że przyszedł na ten świat jako, jako człowiek, ale zarazem jako Bóg, że przyniósł, przyniósł nam Królestwo Boże, że przyniósł nam niebo, że tęskni za nami i nie może się już doczekać, kiedy będzie mógł żyć z nami w swoim królestwie.